Portfolio jest Twoim kreatywnym CV, czyli zbiorem materiałów, nad którymi do tej pory pracowałaś, pracowałeś. Pokazuje Twoje umiejętności, dokonania, różnego rodzaju zlecenia i współpracę. Dzięki projektom w nim zawartym mamy możliwość poznania Twojego stylu, estetyki i zainteresowań. Portfolio warto stworzyć w formie online i udostępnić w wygodnym formacie, który będzie łatwy do przeglądania dla odbiorcy. Na przykład plik PDF, dedykowana platforma, na przykład Behance, własna strona internetowa, WordPress, portfolio blog, specjalne konto w mediach społecznościowych dedykowane właśnie pod portfolio lub link do dysku, na przykład Google. Możesz uzupełnić swoje portfolio, przesyłając również link do strony sprzedażowej lub promującej Twoje prace, na przykład Etsy. Lepiej unikać tworzenia portfolio w programach takich jak PowerPoint czy innych edytowalnych formach. Nigdy nie wiadomo, czy sprzęt osoby oglądającej będzie w stanie je bez problemu odtworzyć. Zadbaj też, aby plik nie był zbyt ciężki, bo może długo się ładować i utrudniać nam przeglądanie. Zanim zaczniesz tworzyć portfolio i aplikować na konkretne stanowisko, odpowiedz sobie na kilka pytań. Jakie projekty sprawiają Ci najwięcej radości, w czym jesteś dobry i co robisz najlepiej? Co już umiesz, a czego się jeszcze uczysz, w jakim kierunku chcesz iść zawodowo i jaki styl najlepiej oddaje Twoją estetykę. Portfolio powinno zawierać prace, z których jesteś dumna bądź dumny, ale też takie, które pokażą nam, co Ci w duszy gra i co chcesz robić w przyszłości. Dokładnie przeczytaj ogłoszenie, na które aplikujesz i dostosuj portfolio do wymagań stanowiska. Na przykład, jeśli aplikujesz na stanowisko grafika odzieżowego w dziale Kids, wrzuć projekty związane z tematyką dziecięcą, na przykład nadruki z postaciami bajek. Jeśli w ogłoszeniu jest wspomniana jakaś technika, którą znasz, koniecznie to pokaż. Ogranicz liczbę projektów i ich wariantów. Portfolio powinno mieć od 20 do 30 stron maksymalnie. Jeśli masz dużo fajnych prac, pogrupuj je, na przykład według typu, techniki czy współpracy. Przemyśl kolejność projektów. Na początku i na końcu dodaj te, z których jesteś najbardziej dumny lub dumna. W środku umieść pozostałe, równie dobre, ale niekoniecznie flagowe. Powodzenia!